You are the reason why I'm still hanging on.
Cześć moi kochani, ja jestem oczywiście Negra i witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. I jest to kolejny shopping, chyba powracam do robienia shoppingów. Dobra, dobra, nie będę już paplać i zaczynamy. Więc dzisiaj otworzymy sobie takie oto ciekawe pudełeczko i właśnie jest to Pet Shop z tej nowej serii, którą właśnie Hasbro niedawno wyprodukowało. Myślałam ogólnie, że już Hasbro przestało produkować pet shopy, a tu jednak taka miła niespodzianka. Bardzo się cieszę, no i zobaczymy, co się kryje w środku. Ale jeszcze przed tym otworzymy sobie takie oto pudełeczko. Jest to właśnie nowość od Milki. Jestem ciekawa, co się tam kryje. Okej, otwieramy. O, ciekawe. Odkryj skarby w środku. Dobra, nie wiem, które najpierw otworzyć, ale myślę, że może najpierw to górne. O, jakaś świnka. Bardzo ciekawe. Okej, mamy naszą świnkę. Do tego było dołączone również takie coś i to są naklejki. A tutaj mamy wszystkie figurki, które mogły nam się trafić, więc ja mam tutaj tą świnkę i widzę, że są też imiona tych jakby stworzonek, ale nie wiem, jak to przeczytać. Jet? Czy jakoś tak? Dobra. Jet? Nie będę Cię ozdabiać. Te naklejki może mi się do czegoś innego przydadzą. A u dołu są czekoladki, jak widać już kilka zjadłam i są naprawdę pyszne, bardzo polecam. Właśnie zrobiło się ciemno i musiałam włączyć jakąś lampkę. Mam nadzieję, że nie będzie Wam jakoś to mega przeszkadzać. No i zapraszam do dalszej części shoppingu. Teraz właśnie przyszedł czas, żeby otworzyć właśnie to pudełeczko. Jestem go mega ciekawa. Pewnie tak samo Wy. Pierwsze mamy takie super naklejki, na pewno się przydadzą. Potem jest jakaś taka karteczka, ale to nas nie obchodzi. A tak właśnie wygląda katalog. Takie właśnie są zwierzaczki, które mogą nam się trafić. Te dwa są właśnie najrzadsze. Te są trochę bardziej spotykane, a te to już możemy trafić najczęściej. Chciałabym, żeby albo mi się ten króliczek trafił, albo ten piesek, albo ten, albo ten pingwinek. Zobaczymy.
Ja po prostu nie wierzę, trafiły mi się okulary. Mega się cieszę. Ale ogólnie widzę, że Hasbro jakby powraca do starych dodatków. A Pet Shopem jest pingwinek. Jeju, jaki on jest śliczny. Jejku, ja chciałam tego pingwinka, ale nie wiedziałam, że aż taki jest śliczny. I posiada znaczek LPS. Podsumowując, bardzo cieszę się z tego zakupu. I to będzie w sumie już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. No i do zobaczyska, papatki moi kochani.